Witam Was, kochani, bardzo serdecznie, z tej strony Patryk Rojo Rojewski i mam przyjemność dzisiaj wręczyć kartę HD 7770 osobie za film wyróżniony akurat przeze mnie. Mowa oczywiście o konkursie Sapphire Rozgrywka 2.0 i dokładnie w tym momencie publikacji filmu, czyli godzina 20, poniedziałek, na oficjalnej stronie fanpage'owej na Facebooku Sapphire Technology Polska. Oficjalne wyniki. Oficjalne wyniki, czyli dowiecie się dokładnie, do jakiej trójki trzy potężne karty powędrują. Powiem Wam tylko, że jestem niesamowicie pozytywnie wstrząśnięty jakością przed nadesłanych filmów w trakcie trwania całego konkursu, jak i ich ilością i różnorodnością. Da się jednak odczuć, że wiodły prym i cieszyły się największym zainteresowaniem jednak filmy na zasadzie real game. I powiem Wam, że to, z czym się zetknąłem, to, co wybrałem już z wyselekcjonowanej puli, no to zmiażdżyło mnie. Ogrom włożonej pracy, ilość poświęconego czasu, pasja motorem i pomysł troszeczkę motywem przewodnim wielu prac. To jest niesamowite, ilu kreatywnych ludzi troszeczkę siedzi w tej branży, w tym świecie robienia materiałów z gier, czy konstrukcji gier na podstawie życia realnego. Coś, kochani, wam powiem, niesamowitego i po prostu była to dla mnie świetna zabawa. Przede wszystkim świetna zabawa oglądając te prace, oglądając te filmy, jak i czułem, że również dla was była to świetna zabawa. Czy nagrodzona jakąś kartą? Nie wiem, zaraz spojrzę, kto tam wygrał. Jednak ten filmik będzie poświęcony właśnie osobie, którą zdecydowałem się wyróżnić właśnie tutaj wspomnianą kartą. I będzie to autor wyjątkowo nie real life game'u, tak to sobie nazwijmy, tylko normalnego gameplaya. I tyndyry dyndyn, kochani, na otarcie łez karta w ramach wyróżnienia, jeśli chodzi o mnie. Jestem ciekaw, kogo wyróżni Tivolt i Husiek, zaraz sobie to sprawdzę. Laska Piasek. Laska Piasek za materiał wideo Z gry Viscera Cleanup Detail. Viscera Cleanup Detail. I powiem Wam, że nie tylko śmieszna gra, zabawny gameplay, ale co mnie najbardziej urzekło w tym materiale wideo, kochani, to konstrukcja własnej historii. Pomysł na własną fabułę, będącą tłem właśnie do gry. Czyli dlaczego on sprząta, co on sprząta, tak naprawdę czym miał się trudzić na tej stacji kosmicznej, a co przyszło mu jednak robić. Śmieszny komentarz, inteligentny, rzeczowy, intrygujący z nietuzinkowej gry. Także naprawdę coś bardzo, bardzo sympatycznego i uważam, że bezdyskusyjnie właśnie ta karta się tej osobie należy. Także jeszcze raz gromkie brawa dla Laska Piasek. Ogromne gratulacje dla osób, które wygrały. I zaraz chyba wspólnie rzucimy sobie okiem na facebookowego fanpage'a Sapphire'a, do którego oczywiście macie linka w opisie tego filmu. I mi nie pozostaje absolutnie nic innego niż tylko podziękować za wspólną, fantastyczną zabawę, zdrową, fajną rywalizację i pozytywny, potężny i przede wszystkim kreatywny wydźwięk, że wiele osób potraktowało to jednocześnie poważnie, ale też z dystansem, gdzie jednak dominowała ta świadomość, że jest to tylko zabawa, w której można coś fajnego zgarnąć, bo tu już nawet nie chodzi o w sumie 6 kart graficznych, czyli 3 główne i po 3 po jednej mającej na celu wyróżnić jakiegoś autora od każdego vlogera, który wybierał swój set, ale też dość dużo gier w ramach nagród takiego przysłowiowego pocieszenia. Także zauważyłem, że nie tylko sam konkurs się rozwinął, ale też uatrakcyjnieniu i rozbudowaniu uległy same nadsyłane filmy, same nadsyłane prace. Dziękuję Wam ślicznie, bo ja też się świetnie przy tym wszystkim bawiłem i cieszę się, że też mogłem komuś zafundować jakiś tam przysłowiowy uśmiech na twarzy i satysfakcję w sercu. Kochani, dziękuję Wam serdecznie. To był Patryk Rojo-Rojewski i ostatni finałowy filmik, jeśli chodzi o konkurs Sapphire Rozgrywka 2.0 i Laska Piasek. Po prostu gratuluję. Kartucha poleci do Ciebie. Trzymajcie się, kochani. Serdeczna tarcza. Hejas.